Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to, ma, bardziej taka pogadanka. E, opowiem dzisiaj wam o zaletach i wadach oraz zastosowaniach e, młotowiertarek sieciowych. E, przykładem tutaj będzie Bosch e, z zielonej serii P B H dwa tysiące sto R E. Natomiast akumulatorowym będzie to, co w ostatnim odcinku widzieliście, trzydziestosześciowoltowy Bosch G B H trzydzieści sześć V L I Compact Professional. A więc tak, zacznijmy sobie może od otwarcia. Chociaż otwarcie to wy wiedzieliście już w jednym z odcinków, ale tak na szybko. Yy, młotowiertarka sieciowa. Yy, moc tutaj, jaką podaje producent, to już Wam pokazuję na tej nalepeczce, pięćset pięćdziesiąt watów. Pobór dwa i pół ampera. Yy, wiertło oczywiście, jakie tutaj wkładamy, to są wiertła już w standardzie S D S plus, czyli wiertła, które wyglądają, już Wam pokazuję, yy, jak yy, dokładnie wyglądają tak. Mają dwa takie ścięcia. O, fokus. Mają dwa takie ścięcia i mają dwa takie wyżłobienia. I oczywiście wiertełka wchodzą w ten sposób. Oczywiście musi być praca tego wiertła, e, po to, żeby nam pneumatyka działała. No i oczywiście co? Mamy przewód. E, przewód w tym akurat egzemplarzu jest fajny, bo jest gruby, gruba izolacja. E, sam przewód, już Wam mówię, jaki jest, e, jaki to jest. Dwa razy jeden milimetr kwadrat, także macie jasno i wyraźnie, to jest centymetr izolacji tak naprawdę. To jest na plus. I teraz tak, moi drodzy, jeśli chodzi o funkcję tej młotowiertarki, mamy funkcję wiercenia bez udaru, czyli na przykład w drewnie lub w metalu. Mamy wiercenie z udarem, czyli na przykład cegła, beton komórkowy na przykład, co tam jeszcze, poroterm i tak dalej. Mamy funkcję VarioLock. Ja Wam pokażę na wiertle w sumie. Tylko na takim, na ósemce Wam pokażę. To będzie elegancko widać. Możemy sobie tutaj, i tutaj mnie zawsze wyłapuje, bo to trzeba sobie, moi drodzy, ładnie ustawić. To jest właśnie, moi drodzy, urok. O, widzicie? Możemy sobie ustawić precyzyjnie dłuto.
I mamy funkcję podkuwania. Wiadomo, że to nie jest takie podkuwanie jak w młotach wyburzeniowych, ale pod lekkie podkuwanie, na przykład pod bruzdy, pod kable, yy, czy skucie płytek, yy, no już takie wiercenie typu yy, pod puszki, no to niekoniecznie, yy, oraz no, kucie typu yy, wykuwanie tych puszek, bo różnie ludzie różnie robią. Jedni to wykuwają, drudzy otwornicą to robią, chociaż już powoli te wykuwanie odchodzi do lamusa tak zwanego. I teraz tak, młotowiertarka jest całkiem lekka, a to dlatego, że nie ma baterii. E, nie wiem, czy to jest waga napisana. No tutaj wagi nie ma napisanej, ale to waży w granicach półtora do dwóch kilogramów. Także to nie jest ciężkie. Jeszcze sobie może specyfikacji krótko, bo moc Wam podałem. E, specyfikacja będzie raczej z tyłu, tak. Moc y, uderzeniowa jeden przecinek siedem joula. Obrót od zera do dwóch tysięcy trzystu obrotów na minutę. I teraz tak, wiercenie w betonie tudzież cegle do dwudziestu milimetrów, w metalu do trzynastu milimetrów i w drewnie do trzydziestu milimetrów. Niestety, jeśli chodzi o trzydziestkę szóstkę Boscha, to Wam nie podam dokładnej specyfikacji, czyli jaką ma moc w, w dżulach oraz prędkości obrotowe. Natomiast Wam podam, gdzie w czym można wiercić, jakimi średnicami. Wiercenie z udarem w betonie tudzież cegle od czterech do osiemnastu milimetrów. Wiercenie bezudarowe w metalu do trzynastu milimetrów i w drewnie do trzydziestu, czyli praktycznie to samo. Te narzędzie Bosch trzydzieści sześć już jest cięższe, waży w granicach trzech i pół kilograma. Także na pewno nie jest to lekkie narzędzie, jeśli chodzi o młotka. Oczywiście gdzie ja wiertło tylko położyłem? No pewnie w walizce, dobrze. To pokażę Wam teraz coś, czym można sobie ułatwić pracę. Mamy coś takiego. Zaraz mi młotek poleci. Mamy coś takiego. Mamy kluczyk, mamy futerko zwykłe wiertarskie i mamy uchwyt S D S plus. Jako że, moi drodzy, narzędziowie, standard w młotowiertarkach S D S plus, no to ciężko dostępne będą wiertła na przykład do metalu, tudzież drewna z takim uchwytem. Oczywiście da się kupić, ale takie wiertła będą adekwatnie droższe do wierteł y, walcowanych. I tak na przykład mamy tutaj dwa wiertła.
Sobie poszerzymy. Dwa wiertła. Po lewej do metalu, po prawej do drewna. Oba to są dziesiątki. Trochę tu już jest styrany ten uchwyt. Nie wiem, czy on czasem z kadru nie uciekam. Proszę bardzo, jedno wiertło do metalu. Proszę bardzo. I do drewna. I przestawiając na funkcję wiercenia bezudarowego, czyli w taką pozycję w tym młotku, możemy sobie, możemy sobie wiercić w drewnie, metalu, e, ewentualnie, żeby nie nadużywać udaru e, w cegle. No bo wiadomo, cegła to jest delikatniejszy materiał, w sensie może nawet nie tyle co delikatniejszy, co od biedy można byłoby i wkrętarką jakąś osiemnastowoltową wiercić e, otwory w cegle. Mm, powiem szczerze, jak montowałem u starego kumpla, e, z którym się niestety nie kumpluję, bo, bo nie, nie będę wam zdradzał szczegółów. E, jak montowałem listwy przypodłogowe, które się monta- montowało na kołki szybki montaż, to robiłem to wkrętarką Makitą osiemnastowoltową. Dosłownie może w trzech, czterech przypadkach przy tych listwach trafiłem na kamień. Był akurat pożyczony młot, młotowiertarka Einhella, więc sobie pomogłem. No teraz już się wyposażyłem w aż dwa młotki. Teraz tak, moi drodzy, jeśli chodzi o wady, to tak, tutaj mamy akumulator, czyli nie skończy nam się przewód, nie musimy go przedłużać. Takie młotowiertarki są cięższe, to jest na minus na pewno. Akumulatory trzeba ładować, tak? Czyli na przykład jak mamy jeden tylko i wyłącznie akumulator, a mamy przykładowo całą chatę do, powiedzmy o sobie do skucia, no nie mówimy akurat o tym młotku, tak? Ale są pod trzydziestosześciowoltowe systemy młotowiertarki, które mają funkcję podkuwania. Jeżeli mamy, mamy na przykład całą chatę, żeby skuć starą instalację, no to jedna bateria może nam nie wystarczyć. A jeżeli mamy jeszcze do wywiercenia yy, miejsca na nowe włączniki, tudzież kontakty, słowem miejsca pod puszki, no to taka bateria zejdzie na kilku otworach, tak? I naładować taką baterię to nie problem, tylko ona by się ładowała w przypadku czwórki i w przypadku ładowarki tej A L trzydzieści sześć czterdzieści C V, która jest naj-, chyba naj-, najlepszą ładowarką, e, do tego systemu. Będzie nam taka bateria cztery amperogodzinowa się ładowała, e, około godziny czasu. Plus minus oczywiście. Także, e, no te baterie są drogie. Jeśli chodzi o używaną, to trzeba wyłożyć minimum trzysta złotych. Ja bynajmniej za swoją tyle zapłaciłem. Nowych, no... Nowe, jeśli chodzi o zamienniki, nie jestem za zamiennikami. Natomiast oryginały są piekielnie drogie. Także jeżeli macie dwie baterie, no problemu, objeżdżacie całą chatę na dwóch akumulatorach na przemian po prostu. Natomiast taki młotek ma już funkcję podkuwania, tak, tak. Możecie nim, tak jak mówię, podkuwać sobie, e, wykuwać stare przewody, osadzać nowe przewody. Natomiast, e, nie używałbym go do wiercenia podpuszki. A to dlatego, że on ma tylko pięćset pięćdziesiąt watów. E, no i najzwyczajniej w świecie może się usmażyć słowem. E, jeśli chodzi zaś o montowanie, tak jak mówię, różnych przedmiotów przy cegle, głównie w cegle, e, oba narzędzia się spiszą idealnie. Natomiast jeżeli musimy coś zrobić nad głową i z dala od kontaktu, e, to bardziej bym poszedł w stronę, jeżeli będziemy takie coś cały czas robić, bardziej bym poszedł w stronę, e, narzędzi akumulatorowych, narzędzi, głównie motowiertarek, tak, bo to się głównie tego używa. E, czyli osadzanie do sufitu jakiegoś oświetlenia, mm, nie wiem, na przykład pod, po, lampy podsufitowe, yy, kinkiety i tego typu sprawy. E, no to wiadomo, że teraz się robi, e, sufity podwieszane, ale natomiast w tych starszych budynkach, takich na przykład jak ja mieszkam, e, w swoim mieszkaniu, w zasadzie w moim i mamy, bo to jest nasze wspólne, e, no to mamy sufity niepodwieszane, e, co przez to idzie, że jakbym musiał na przykład, e, robić tutaj na nowo instalację elektryczną, no to Wolałbym, szczerze powiedziawszy, akumulatorowym, ale no niestety mam taki młotek bez, bez podkuwania, także jeżeli szukacie narzędzi akumulatorowych i przede wszystkim lekkich, do drobnych prac, typu mówię, podkuwanie pod kable, pod puszki, wykuwanie starej instalacji, to poszedłbym na, na, na przykład w serię osiemnastowoltową profesjonalną Boscha, bo Bosch taką serię ma i bezszczotkowce między innymi są godne polecenia. Natomiast jeżeli szukacie od czasu do czasu powiesić obrazek, nie wiem, wywiercić dziurkę, po, po, taki przykład podaję, zrobić dziurkę, powiesić obrazek, czy półkę zawiesić, czy coś, to nie pchałbym ponad tysiąca w trzydziestosześciowoltowca, yy, tylko poszedłbym bardziej w takie coś. Yy, ja za ten młotek zapłaciłem chyba trzysta złotych czy czterysta. Kupiłem go nowego i powiem wam szczerze, daje radę. Yy, nawet w podłodze byłem w stanie yy, osadzić yy, listwy, te, które yy, umieszcza się, jak są panele, na przykład przejście z mojego pokoju do korytarza. Yy, to te listwy przy, no po prostu na podłodze, co się zakrywa jakby nierówno, nierówne do cięcia paneli, tak? Byłem w stanie zielonym Boschem u babci, gdzie jest blok z, z wielkiej płyty tak zwany. Byłem w stanie osadzić bezproblemowo tym zielonym Boschem takie listwy. Fakt, nie było to jakieś super duże wiertło, bo to była bodajże szóstka, ale dałem radę. Było to trochę problematyczne, ale było. Więc jeżeli szukacie młotowiertarki, to możecie kupić tego Boscha, ale jest jeszcze model P B H dwa tysiące pięćset R E, który zamiast jeden przecinek siedem ma jeden przecinek dziewięć Joula i ma bodajże siedemset trzydzieści watów. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę. I on myślę, że będzie bardziej adekwatny do takich e, zastosowań. E, jeszcze tak na marginesie, czemu kupiłem trzydziestkę szóstkę, skoro mam zieloną serię? Ano po to, że czasami potrzebuję coś osadzić w piwnicy, e, czy na przykład nad, nad głową coś robię, no to nie chcę po-, e, ciągnąć przewodu, zresztą nie mam tyle przedłużaczy, żeby do piwnicy pociągnąć. Ja mieszkam na parter pierwszy, drugi, na trzecim piętrze mieszkam, tak? I jeszcze piw-, do piwnicy ciągnąć musiałbym przedłużacz. Nawet jakbym w pionie ciągnął, to bym musiał przedłużacza mieć około czterdzieści metrów, także to jest dużo, dużo przewodu. Yy.
Po to mi właśnie jest niebieski Bosch trzydziestosześciowoltowy. Natomiast jeżeli planujecie tego użyć raz na ruski rok, broń Boże, nie kupujcie wiertarki powiedzmy za sto złotych, bo nie dość, że ona nie podoła takim zadaniu. Miałem zielonego Boscha, pewnie pamiętacie tego, yy, tą wiertareczkę, co kiedyś kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych w Castoramie, też zielony Bosch. To powiem wam szczerze, w cegle było ciężko tym wiercić, a tym młotkiem to jest już miód malina. E, jeszcze jakie tutaj można zalety wyróżnić? Mm. Szczerze powiedziawszy, to już nie mam pomysłów, ale na przykład jeśli chodzi jeszcze tak na marginesie, pewnie wiecie o tym. Niebieska seria jest serią profesjonalną, nie, zielona seria jest serią do użytków taką typowo amatorskich. I więc jeżeli szukacie na przykład y, młotka, tak jak już wspomniałem, y, do podkuwania drobnego, y, do osadzania przewodów, do wykuwania starych przewodów, no to poszedłbym, jeżeli będziecie to robić oczywiście na co dzień. Jeżeli, jeżeli tak, no to poszedłbym w serię profesjonalną. Jeżeli jesteście firmą, która na przykład robi fachowe instalacje elektryczne. Natomiast jest, jeżeli jesteście osobą, która chce zrobić jeden remont i to narzędzie później będzie użytkowane raz do roku albo i rzadziej, no to nie pchałbym pieniędzy faktycznie w ten model. Mimo że ja tak zrobiłem. Pewnie go sprzedam za jakiś czas, ale to nie wiadomo. To jeśli chodzi o remont jeden, jednorazowy i później to używanie raz do roku albo i rzadziej, to poszedłbym w zieloną serię, natomiast bym wziął model P B H dwa tysiące pięćset R E. Ze względu na to, że ma jeden przecinek dziewięć Joule, a tutaj mamy jeden przecinek siedem Joule, więc zero przecinek dwa Joule to już jest dużo więcej. I ma ponad siedemset watów, gdzie tutaj mamy pięćset pięćdziesiąt, tak więc waty to jest to coś, co nam napędza to wszystko. To jest moc znamionowa silnika tak zwana. Oba te narzędzia, jeśli chodzi o wiercenie otwornicami, nie zalecam. Można niebieską serię robić, natomiast zieloną bym nie próbował, bo łatwo ją zajedziecie. Niebieską jeszcze jakimiś drobnymi otwor-, otwor-, otwornicami typu F I dwadzieścia pięć, F I trzydzieści. I jeszcze, jeszcze, mimo to, że to już jest przegięcie, bo tutaj, tak jak Wam mówiłem, w betonie do osiemnastu milimetrów, to do dwudziestu do dwudziestu pięciu milimetrów podejrzewam, żebyście coś wywiercili w betonie.
E, no i akumulatorowe narzędzia są na pewno pod tym względem minusowe, że jak nam się zużyje akumulator, to albo oddajmy go do regeneracji, e, albo kupujemy drugi. Przeważnie jak już kupujemy, to kupujemy zamiennik, tak, taka jest prawda. E, natomiast ja osobiście jestem za narzędziami akumulatorowymi, nawet jeżeli miałbym tą baterię regenerować, to wziąłbym, załadował tutaj ogniwa Sony V T C pięć lub V T C sześć i bym miał z automatu z czterech pięć i dwa, bądź sześć amperogodzin na tych ogniwach. Fakt, te ogniwa są drogie, ale one zniosą naprawdę porządne prądy, bo jedno ogniwo rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu amper jest w stanie znieść, a tutaj mamy pakiety dwa S, także tutaj sześćdziesiąt amper jak na takie narzędzie to jest naprawdę w zupełności wystarczające. Mm. Jeśli chodzi o mieszanie klei różnych y, farb, jeśli chodzi o farby, można obydwoma mieszać, natomiast kleje do płytek nie próbowałbym żadnym. To wiadomo, że to są młotowiertarki, ale Bosch trzydziestosześciowoltowy może nie mieć tyle siły, natomiast P B H dwa tysiące sto R ma po prostu za słabą moc i nie jest po prostu do tego typu prac przeznaczony, typu, tym bardziej, że to zielona seria. Jeżeli chcielibyście coś, czym byście wymieszali klej, to za... O Jezu, przepraszam was, to zacząłbym od mocy tysiąca watów i uda, mocy udaru dwóch i pół do trzech dżuli. Od tego bym zaczął poszukiwania, czyli jakieś młotowiertarki sieciowe Boscha. E, mają takie młotki dwa i siedem dżula, tysiąc dwadzieścia watów czy siedemset dwadzieścia watów, coś koło tego. To, to jeszcze, moi drodzy, by uszło. Natomiast z tymi dwoma w żadnym wypadku nie mieszajcie klei, bo po prostu zajedziecie e, albo przekładnie, albo silniki, albo jedno i drugie, jak wam się pech trafi. E, mam nadzieję, że wam trochę nakreśliłem e, plusy i minusy narzędzi sieciowych i akumulatorowych, a dokładniej młotowiertarek. Przepraszam was za taki kadr. Tak jak wspomniałem, to będzie więcej peplanina, jak pokazywanie, jak to działa. Właśnie do mnie mama dzwoni, także słuchajcie, ja kończę. Palnijcie łapkę w górę, dajcie, sub, dajcie suba, piszcie w komentarzach, co wam e, nie podoba się i piszcie też, czy wam się podoba taka moja hechłanina. E, ja się z wami żegnam. BIOS.